Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym haulu zakupowym na moim kanale. Jestem chora, więc przepraszam Was za mój głos, po prostu straciłam go. Byłam na zakupach w Lidlu, w Biedronce i Action <clears throat> i parę rzeczy pokupywałam. Za zakupy spożywcze wydałam 420 zł, bardzo źle mi się go mówi. A w Action wydałam też 220 zł, więc tak by to było. W Biedronce znalazłam takiego kwiatuszka, to jest, już wam mówię, Monstera, ale z tymi takimi troszkę innymi dziurkami niż ja mam. Wzięłam sobie i szwagierce, bo idziemy na urodziny. Więc dwa wzięłam, 15 zł kosztował. To jest z Biedronki. <clears throat> Maga. <clears throat> Jogurty duety. Czekolada jeszcze do prezentu. Ogór. Lawasz, ja bardzo lubię lawasza, więc wzięłam. Klaudusi wzięliśmy taką ogromną pakę tych chrupek kukurydzianych. Ona je bardzo lubi. Mówi mi się tragicznie. O, tu mi się przeszkadza, ale od razu wam pokażę. W Action kupiliśmy Klaudii takie trzy ramki. To nie o obraz chodzi, tylko o te ramki. Bo na temu zamówiłam jej <laughs> Stitcha. Obraz Stitcha. A te ramki są tak drogie, że masakra. Kupiłam jej jedną za 63 zł. Myślałam, że za 3, ale za jedną. Więc stwierdziłam, że jakbym miała jeszcze kupić dwie za 66, to kupię tutaj w Action za 20 i będzie miała szare. Następne, to chyba też jest Biedronka. Chleb tostowy, przyprawa do dyni, ziemniaczki, buły, buły numer 2. Te do zapiekanek, bo będę robiła, ale może jutro sobie zapiekankę, dzisiaj bułeczki zjemy po prostu. Pomidory, duet. Kosi wzięłam holsa, no bo jak jednej wzięłam chrupki, no to w drugiej wzięłam holsy. Wzięłam kawę Dallmayr. W promocji była 13,75 za jedną przy zakupie dwóch, ale ta druga jest gratis, więc myślę, że super deal. No i dwa mleczka bez laktozy do kawy. Trzy mleczka to już nie będę wyciągać, są do, no takie normalne. Sól.
W Dilsie było tyle ludzi, że nie weszliśmy i po prostu kupiliśmy Lilce jakieś dwie najzwyklejsze puszki. <clears throat> Mam nadzieję, że jej nie zaszkodzi. Tu mamy tutaj Lidla. Pinsa oczywiście musi być. Chlebek wziąłem jakiś, nie wiem jak on się nazywał, ale chrupki jest, więc chyba fajny. Buratę. Skyr. Wzięłam kabanosiki. Sobie wzięłam dwie bułki wysokoproteinowe. O Boże. Pulpa, bo u mnie musi być. Dżem truskawkowy. Ser żółty, finu oczywiście dla mnie. Filet z kurczaka. Ta firma <clears throat> Pikok od Krajana jest bardzo dobra, bardzo fajne te wędlinki są, więc wzięłam dwie. Wiadomo, pasatka musi być w domu. Koper. Pietrucha. Śmietana. Bardzo Wam polecam ten jogurt, jest bardzo dobry. Skyr jogurt islandzkiego z mango i marakują, bardzo dobry. Majonez leki. Dobra, źle się czuję, dlatego tak powiem. Płatki kuku. <clears throat> Mój ukochany grecki, jeszcze go mam, muszę go właśnie zużyć. Mężowi wzięłam taki jogurt owoce leśne. Wzięłam też szynkę prosciutto. Wiórki kokosowe, bo nie mam. Pieczary. Wezmę sobie herbala Tusi. Bo ledwo mówię. <clears throat> Wzięłam jeszcze dwa serki camembert, bo za tydzień w sobotę nie Klauduś Nikosia ma urodziny, więc będę robiła takie serki, więc wzięłam. Ryż. Mężowi margarynę, bo on lubi. Mozzarella. Zawsze jak jestem w Lidlu, to kupuję ten duży pakiet drożdży, bo mnie to idzie. Napój jogurtowy dla męża. Sobie gumy. I tyle. I tu jeszcze widzę biedronkę, mi się zawieruszyła. Frytki, bo będę robiła dzisiaj na szybko. Wziąłam takie mini bułeczki, bo chyba zrobię na te urodzinki takie mini hamburgerki.
Filet. Makaron tagliatelle. Gnocchi. Ja lubię mieć. <clears throat> Dwie czekolady białe, bo dawno nie było, ale często do jakiegoś deserku lubię sobie użyć. Płatki dziewczynom. Serek biały może zrobię do kanapek. I ogórki kiszone. I to by była Biedronka i Lidl. Wiele tego nie ma, ale ja też trochę jeszcze rzeczy mam, więc też nie kupowałam jakoś strasznie tego dużo. A jeżeli chodzi o Action, to kupiłam sobie taki fajny koc jesienny, milutki. Więc sobie go zaraz zarzucimy. Orzechy. Kosi kupiliśmy prześcieradło białe, bo nie ma. Włącznik taki do <clears throat> szafy dla Klaudii. Dwa szampony, Gliscor i Palmolive. Powiem Wam, że w Action są dużo tańsze niż w Rossmannie. Kostka. Wiadomo gdzie. Perfumy do wnętrz. Ja je bardzo lubię. Mąż sobie wziął dezodorant. O. Paluszki, te baterie, bo u mnie to idzie po prostu jak woda, nie wiem. I płyn do prania. I tyle. Takie zakupki. Dobrnęłam do końca tego haulu. Przepraszam Was jeszcze raz za mój głos. <clears throat> Bardzo źle się czuję, ale haul nagrałam dla moich kochanych widzów. Życzę Wam zdrówka. Odpoczywajcie w weekend. I lajkujcie, komentujcie, piszcie. Bye, bye!